Dzień dobry słuchacze i oglądacze. Witajcie wszyscy, którzy trafiliście na to moje wideo. Pozdrawiam serdecznie każdego z Was. Dowiecie się dzisiaj czegoś ciekawego, odkryjecie coś razem ze mną, co mi było dane odkryć. A mianowicie, jak to możliwe, że Jezus Chrystus, Jahusza Mesjasz, nasz Zbawca, z jednej strony mówi, a kto by rzekł głupcze, pójdzie w ogień piekielny. Tak jest w Mateusza 5, 22 napisane w Biblii Warszawskiej. A z drugiej strony raz mówi, że kto by rzekł głupcze, pójdzie w ogień piekielny, a w wielu innych miejscach jest jasno stwierdzenie, jasne, że nazywał ludzi głupimi. Zwracał się do nich jak do głupich. O co tu chodzi? Jakaś ewidentna sprzeczność jest, tak? I oczywiście znaleźli się ludzie, którym się ostatnie moje wideo o głupich pannach nie podobało, bo są cieleśni. Bo się szybko poobrażają, dlatego że nie szukają naprawdę sensu Słowa Bożego, co Pismo Święte mówi, tylko działają często na poziomie emocji. Cieleśni ludzie wtedy są. I myślę, że tu jest właśnie odpowiedź na to pytanie. Jak to jest możliwe? Bo to jest pozorna sprzeczność, że z jednej strony Jezus mówi, aby nie nazywać ludzi głupimi, a sam ich nazywa głupimi. <laughs> No jak to jest? No nie wiem jak to jest, no zgłupiałem, no już sam nie wiem co myśleć. <laughs> Kochani ludzie, rzecz jest taka. Zauważcie kontekst. To jest ważne, żeby zrozumieć, dlaczego i kiedy Jahusza Mesjasz, Jezus Chrystus, Pan i Zbawiciel Izraela Bożego, no bo jesteśmy Izraelem, chyba to jest jasne, tak? Pozdrowienia dla 12 pokoleń w rozproszeniu przesyłam a propos. Łączę się w duchu z apostołem Jakubem i przesyłam wam, drodzy słuchacze, oglądacze, pozdrowienia. Żeby to zaznaczyć, podkreślić, ja nie jestem chrześcijaninem, żeby to było jasne, żeby nikt nie mówił, jakim ty jesteś chrześcijaninem. Żadnym nie jestem. Żadnym. Byłem, ale się zmyłem. Dziękuję Ci, Jahusza, Zbawicielu mój, Panie mój Zbawco, dziękuję za to. Ojcze Święty, który jesteś w niebie, dziękuję Ci pięknie za to, że już nie jestem chrześcijaninem i nie należę do tej sekty. Światowców, ludzi głupich, tak? Dokładnie, głupich. Zgodnie z tym słowem. Są głupi ludzie.
Jeszcze raz. Czasem nie to, że celowo są głupi, po prostu zostali ogłupieni, tak? Nie ich wina. Bo ja też byłem w głupiej religii chrześcijańskiej, a teraz w jakiej jestem? W żadnej. Nie jestem w żadnej religii. Jestem w relacji i w tożsamości. W relacji ze Stwórcą i w tożsamości, która pochodzi od Stwórcy. A ta tożsamość to Izrael. To jest moja tożsamość, Izraelita. Patrzcie. On rzekł do nich: o głupi i gnuśnego serca, by uwierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy, tak? Czyli po prostu byli powolni uczniowie w drodze do Emaus, by uwierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. I tak właśnie jest w chrześcijaństwie. Głupi ludzie, powolnego serca, powolni w rozumowaniu, by móc wierzyć we wszystko, co powiedzieli Mojżesz oraz prorocy. Tak? To się też wiąże z tym pismem apostoła Pawła, ze stwierdzeniem apostoła Pawła, gdy Paweł mówił, że nie głosił nic ponadto, co o Chrystusie napisali Mojżesz i prorocy. Nic ponadto. Nie dodając nic do tego, co o Mesjaszu mówił Mojżesz i prorocy. Chrześcijaństwo jest pełne różnych informacji fałszywych na temat Mesjasza i jego nauki. Fałszu. Wielu ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy i zostali ogłupieni, żeby być w tej religii. I ubolewam nad tym. Natomiast naprawdę cieszę się, że ja już nie jestem chrześcijaninem. <laughs> Znaczy w sensie, że ja należę do Chrystusa, żeby było jasno, od 20 paru lat. Od 1993 roku. On przez te wszystkie zasieki, te sidła diabelskie przeprowadził mnie. I za to jestem Bogu wdzięczny i dlatego będę mówił prawdę, tak jak jest. Głupi ludzie nie lubią słuchać prawdy. Salomon mówi, że w księdze Salomona jest napisane, że głupi nie lubi się zastanowić, tylko chce własne zdanie przedstawić. Głupi człowiek nie chce posłuchać. Zasadniczo głupi ludzie nie chcą posłuchać, co całe Słowo Boże mówi. Są niecierpliwi. Oni chcą szybkich rozwiązań, szybkich odpowiedzi. Nie chcą szukać u Boga odpowiedzi. Oni chcą gotowca mieć. PDF-a mu wyślij. Chcę posłyszeć, co wideo mówi, co tamten nauczyciel mówi. <laughs> Wy nie bądźcie tacy. Wy sprawdzajcie, co Pismo mówi, starajcie się usłyszeć, co Duch Boży wam objawi. Otwierajcie Biblię, spędzajcie czas z Bogiem. Nie ma pośpiechu. W tym nie ma pośpiechu. To jest budowanie relacji z Nim. On was będzie prowadzić, przeprowadzać was przez różne wyzwania, przez różne pytania, które przychodzą do was i będziecie szukać odpowiedzi i znajdować ją dla siebie. Tu jest potrzebny czas na to, to jest relacja. <laughs> To nie jest tak jak... <laughs> To nie jest branie sterydów. <laughs> To nie, niektórzy to tak by chcieli wzrastać duchowo szybko, jak niektórzy bodybuilders, czyli siłacze na sterydach. Ale to są efekty uboczne <laughs> później. Ważny jest ten naturalny wzrost, naturalny duchowy rozwój. Po kolei wszystko, tak? Po pierwsze, nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie. Jeżeli człowiek sobie to naprawdę przyjmie do serca, to zrozumie, że potępienie przychodzi tylko, może przyjść ze strony diabła albo ludzi, nie ze strony Boga. Bóg złożył za nas ofiarę ze swojego własnego ciała, Syn Boży, i jak żeby miał nas potępiać. Celem Jego misji tu na ziemi było zbawienie nas, nie potępienie. Więc ja to mam wbudowane w swoje myślenie bardzo mocno, że On mnie nie potępia. Kiedy ja jeszcze byłem grzesznikiem, to On już wiele wieków wcześniej umarł za mnie. Ja nie miałem z tym osobiście nic wspólnego, że taki plan zbawienia On dla mnie przygotował. To mi bardzo dużo mówi na ten temat, jak wysoki jest poziom tolerancji dla mojej osoby z jego strony i poziom akceptacji. I to mi daje siłę. Dlatego wiem, że nie ma żadnego potępienia <laughs> z jego strony. Że mi ktoś tam napisze, że jestem zbawiony albo nie, to jest jego zdanie, jego opinia. Ja wiem w swoim sercu, co ja mam. Ja wiem to od Boga. Ty sam, wiecie, że zbawienie to jest tak, że ty sam masz świadectwo w sobie. Nie szukasz dookoła po komentarzach na YouTubie, czy ja jestem zbawiony, czy nie. Co ludzie sobie myślą na mój temat. <laughs> Jak przyjmują to słowo, które mnie daje wolność, to dobrze, to będą wolnymi ludźmi. Nie potrafią tego słowa, tej nauki i tego zrozumienia, które mi jest dane i daje mi wolność przed Bogiem i wolność, że się nie boję ludzi, nie obawiam się ludzi, żeby mówić prawdę, to co mam w sercu, bo nie mam żadnych ukrytych motywów. Mnie zależy na tym, żeby szukać chwały u Boga, nie u ludzi. <laughs> To bezpieczna sytuacja. Jak ktoś chce ze mną wyruszać w taką podróż, to witam na pokładzie. Każdy ma swój tam pokład, wiesz, taki jacht życia, nie? Trochę wskoczysz na mój pokład, potem spadaj na swój własny i trzymaj ster, ty, ster swojego życia. Ja za ciebie nie będę sterował. Ja jestem tutaj bratem, nie jestem guru, ani żadnym tam nauczycielem, za którym na ślepo masz iść. Ty musisz sam od Boga usłyszeć. Po pierwsze musisz mieć świadectwo od Boga w sobie. Nie możesz być miotany lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzkie. Równie dobrze miotany lada wiatrem nauki przez Michała Mazura. Bo skąd wiesz, czy mówi prawdę, czy nie? Widzisz, dla niektórych ludzi to nie jest prawda, co ja mówię. A są tacy, którzy się zgadzają. Jak to jest? To jest fenomen dla mnie, co? <laughs> Także po prostu dla mnie to jest fenomen. No. Okej, ale przelećmy ten temacik, bo to jest fajne odkrycie. Dla mnie jest to fajne, bo naprawdę, że to sceptyk powie, że Biblia jest sprzeczna, a ja wam mówię, że kontekst jest istotny. I to jest tak właśnie, Chrystus jest tą skałą zgorszenia, na której ludzie się ciągle będą potykać. Dlaczego? Bo są zbyt pospieszni w wyciągnięciu tego, co objawienia, które jest w Biblii. Ono nie jest im wtedy dane. Wtedy po prostu za szybko chcieliby zrozumieć, co naprawdę Słowo mówi. No i tutaj się będą potykać na Słowie Bożym, niestety. Kontekst. A ja wam powiadam, że każdy, kto się gniewa, to jest słowo klucz, gniew na brata swego pójdzie pod sąd. A kto by rzekł bratu swemu, racha, pusty, stanie przed Radą Najwyższą, a kto by rzekł głupcze, pójdzie w ogień piekielny. Teraz zobaczcie, o czym tu jest mowa. O gniewie. O mówieniu do drugiego człowieka w gniewie. Z ciała. To nie ma nic wspólnego z debatą na temat prawdy Słowa Bożego. A teraz przejdźmy dalej. Zobaczcie, kiedy Chrystus mówi do ludzi głupi. Każdy, kto słucha tych słów moich, lecz nie wykonuje ich, przyrównany będzie do męża głupiego, który zbudował swój dom na piasku. Widzicie to? Widzicie teraz kontekst, o co chodzi? Chodzi o reakcję człowieka na Słowo Boga. Tutaj Chrystus, jeżeli reakcja jest zła, złe jest zrozumienie Słowa Bożego, mówi do ludzi, że są głupi, bo dlatego, że <laughs> Słowo Boże nie jest takie skomplikowane. Jest do zrozumienia dla każdego człowieka. Bóg mówi w klarowny, jasny sposób. Niech wasze tak będzie tak, nie, nie będzie nie. Bo co ponadto jest od diabła. Gdzie jest jeszcze napisane o Bogu? W Koryntian, że Bóg nie jest autorem zamieszania. Jest autorem zamieszania? Czy klaruje nam rzeczy tak, że wszystko jasne się dla nas robi? Dlaczego Tora jest nazwana światłem? Bo czytasz Torę i jest a teraz. No właśnie, czytasz Torę i możesz powiedzieć, a teraz to już wszystko jasne, już teraz rozumiem. Jak cały kontekst widzisz całego Pisma Świętego, to już rozumiesz. Tora jest światłem. I zobaczcie dalej. Głupi i ślepi, cóż bowiem jest większe, złoto czy świątynia, która uświęca złoto? Macie z Mateusza 23. Znowu mówi do uczonych w pismach, do faryzeuszów, mówi do nich, o głupi i ślepi. Co bowiem jest większe, złoto czy świątynia, która uświęca złoto? O czym jest mowa? Czy on tak po prostu im mówi, hej wy głupki, chodźcie no tu, chodźcie no tu. Albo tak jak mówi czasem, ludzie mówią, hej, spytajmy tego koleżkę w pracy tam, spytajmy go o coś. Nie, jego nie pytaj, on to głupek, on nic nie wie. To o tym mowa jest, o takim uprzedzeniu, takim bezpodstawnym Pogardzaniu drugim człowiekiem. A Chrystus mówi konkretnie, co bowiem jest większe, złoto czy świątynia. Ci ludzie nie rozumieli, co Pismo mówi, a mieli dostęp do Pism. Zobaczcie, że Chrystus nie mówił w ten sposób, takim twardym językiem, do ludzi niereligijnych albo do ludzi, którzy nie mieli dostępu do Pism Świętych. Potem jest o głupich pannach, no to te, które miały lampy, ale puste, nie miały w nich oliwy, czyli nie miały zrozumienia Tory, bo Tora jest światłem, oliwa namaszczenie ducha. Duch przychodzi, wprowadza nas we wszelką prawdę. Wszelka prawda, szczególnie we wszelką prawdę Słowa Bożego, tak? Całe Pismo jest dobre do wykrywania błędów, do poprawy wychowania sprawiedliwości. Więc <laughs> od Genezis do Apokalipsy. <laughs> Całe Pismo. Cała instrukcja Boża, czyli Tora Boża. To jest o głupich, cudzołóstwo, chciwość, głupota wychodzi z człowieka, Marka 7. Głupota to jest to, co kala człowieka, pycha, głupota. Na przykład, co jest głupotą? Jedzenie wieprzowiny jest głupotą. To jest głupota do kwadratu, bo to jest przeciwko współczesnej wiedzy medycznej, przeciwko nauce Słowa Bożego. To jest głupota. Głupotą jest myśleć, że Marka 7 mówi, że Jezus pozwolił wieprzowinę jeść. Jakim cudem? Jeżeli zarzuca faryzeuszom, że nie zachowują praw Bożych, a następnie zaraz zachęcałby uczniów, żeby porzucić prawa Boże, to by było głupie, prawda? Ale niektórzy ludzie mają takie głupie pojmowanie Słowa Bożego. Łukasza 11:40. Głupcy, czy ten, który uczynił to, co jest z zewnątrz, nie uczynił i tego, co jest na zewnątrz? Znowu, odwołuje się do Boga, do Słowa Bożego. Ludzie nie rozumieją objawienia Bożego. Jezus nazywa ich głupcami. Widzicie to? Nie tak po prostu z góry już przekreśla ludzi. Bóg daje ludziom możliwość, daje Biblię do ręki, daje im możliwość, aby zgromadzili pewną mądrość, aby nabyli tą mądrość. Dlatego przecież Pismo mówi wyraźnie. Komu brakuje mądrości, niech prosi Boga. On chętnie daje bez wypominania, tak? W przypowieściach też było Chrystusa. Głupcze, tej nocy zażądają duszy twoje to, co przygotowałeś, czyje będzie? Dalej. On rzekł do nich, o głupi i gnuśnego serca, by uwierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. Tak? <laughs> Do uczniów. To byli uczniowie w drodze do Emaus. O głupi i gnuśnego serca, by uwierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. Ja sobie tak myślę, właśnie to jest fajny opis chrześcijaństwa. Głupi i powolnego serca w rozumieniu. Gnuśni, przewrotni ludzie. By uwierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. Nie w trochę, tylko we wszystko, co powiedzieli prorocy.
Mowa o krzyżu, mienili się mądrymi, stali się głupi. Proszę, chrześcijaństwo. Ja kiedyś to myślałem, że to dotyczy zasadniczo, wiecie, bo to jest w kontekście listu do Rzymian, pierwszy rozdział. Chodzi o tam o kult obrazów, wizerunków, tak? I że to chodzi zasadniczo o rzymski katolicyzm. Tak wtedy to pojmowałem, nie? Mienili się mądrymi, stali się głupi. Kler katolicki, tak? Bo oddawali bałwochwalczą cześć figurom, obrazom. Ale tak naprawdę to potem zrozumiałem, że całe chrześcijaństwo, protestanckie, te też, ewangeliczne, mienią się mądrymi, a są głupi ludzie. Bo oni nie rozumieją <laughs> Słowa Bożego. Dokładnie to jest tak. Głupi i gnuśnego serca, by wierzyć we wszystko, co powiedzieli prorocy. Oni wierzą tylko w trochę, nie we wszystko. Nie wierzą we wszystko, co powiedzieli prorocy. Bo na przykład prorok Amos, to mamy tam pójść? Może pójdziemy, tak? Prorok Amos. Tu mamy Amosa. Niedawno sobie załadowałem tą Biblię, jeszcze po niej tak szybko nie skaczę. <laughs> Amos 3, 7. Zaiste nie czyni wszechmogący Pan nic, jeżeli nie objawił swojego planu swoim sługom prorokom. Tak? 3, 7 tutaj. No i widzicie, ale głupi i gnuśnego serca ludzie w kulcie chrześcijańskim, oni ignorują to, co tutaj jest napisane. Pytanie jest, w którym momencie Wszechmogący objawił swoim prorokom zamiar zbudowania kościoła chrześcijańskiego? Gdzie to jest w Biblii? Zapewniam was, że nie ma. I dlatego to są głupi ludzie, bo nie sprawdzili dokładnie, co mówią prorocy. Powinni prosić Boga o mądrość. Jak będą go prosić o mądrość i zrozumienie całego Słowa Bożego, to on ich poprowadzi do proroków, do Mojżesza i zobaczą, że coś tutaj śmierdzi z tym całym chrześcijaństwem. A zapewniam was, że śmierdzi jak 150. Syf śmierdzi siarką paloną. Jezioro ognia i siarki. Swąd siarki czuję. Po prostu. I przyszły sąd Boży. Bo nigdzie nie ma mowy o Mesjaszu, który będzie budował Kościół chrześcijański. Jest mowa o Mesjaszu, który przyniesie zbawienie narodom, ale w kontekście restauracji namiotu Dawida. Taki jest kontekst.
Żeby jeszcze wam na koniec tylko pokazać ten kontekst. I na tym zakończymy dzisiaj. Dzieje 15. Okay. Proszę, tutaj Jakub mówi. Umilkło całe zgromadzenie, słuchali Barnaby Pawła, gdy opowiadali, jakie to znaki cuda uczynił przez nich Bóg między poganami, a gdy ci umilkli, odezwał się Jakub, mówiąc: mężowie bracia, posłuchajcie mnie. Szymon opowiedział, jak to Bóg pierwszy zatroszczył się o to, aby z pomiędzy pogan wybrać sobie lud dla imienia swego. Bóg Izraela zatroszczył się, by z pomiędzy pogan wybrać lud dla imienia swego. Szymon Piotr był w domu Korneliusza, tak? Z tym zgadzają się co? Słowa proroków, jak napisano. Potem powrócę i zbuduję kościół chrześcijański. Tak? Zbuduję kościół chrześcijański. Chrześcijaństwo zbuduję. Aby pozostali ludzie szukali Jahwe, wszyscy poganie, nad którymi wezwane zostało imię moje, mówi Jahwe, który to czyni. Zbuduję chrześcijaństwo. Tak jest tu napisane? Nie ma. Oni wiedzieli, że prorok Amos, co mówi prorok Amos 3:7. Oni wiedzieli, bo to były mądre panny. Tu mamy Jakuba apostoła, to jest mądra panna. A ludzie w kulcie chrześcijańskim to są głupie panny, głupi ludzie. Potem powrócę, odbuduję upadły przybytek Dawida, dom Izraela, cały zjednoczony Izrael, 12 pokoleń. O to chodzi. I odbuduję jego ruiny, podźwignę go. Po co? Najpierw będzie odbudowa przybytku Dawida. Co to było? Zesłanie ducha. To było wypełnienie obietnicy z Jeremiasza 31. Zawrę z domem Judy, z domem Izraela nowe przymierze. Nie z jakimś chrześcijaństwem. Rozpocznę chrześcijaństwo. I włożę w ich serca nowe prawo. Takie prawo, że będą ignorować mój szabat i żreć wieprzowinę i świętować niedzielę. Nic takiego Pismo nie mówi. Ale tak wygląda w praktyce życie tych chrześcijan. Czemu? Bo są głupi ludzie, to są głupie panny. Oni chodzą w ciemności, oni nie mają światła Tory. Zrozumcie ludzie, Pismo jasno mówi, że Tora jest światłem. Się komuś podoba czy nie. Tora jest światłem. Jeżeli twierdzisz, że Tora Boga Jahwe nie jest światłem, to z diabła jesteś. Jesteś zwiedziony. Potrzebujesz uwolnienia. Najlepiej przez Słowo Boże. Poczytaj Torę. <laughs> Hallelujah. Człowiek o Bożym sercu, Dawid, napisał Psalm 119. Polecam. Świetna odtrutka na tego chrześcijańskiego ducha. Chrześcijaństwo to jest nauka demonów.
Ja już naprawdę wytrzeźwiałem z tego amoku chrześcijańskiego już dawno. Ja nie jestem chrześcijaninem. Won, diable. <laughs> Poszedł ode mnie. Ja jestem Izraelitą, jestem wszczepiony w przybytek Dawida. Odbudował Bóg ruiny, podźwignął go. Ten namiot Dawida to jest Chrystus Pan, to są apostołowie, to są też również sprawiedliwi przed Chrystusem. To jest to całe drzewo oliwne. Ludzie pełni ducha, pełni słowa Boga Jahwe. Aby pozostali ludzie szukali Jahwe, a także wszyscy poganie, narody wszystkie, nad którymi wezwane zostało imię moje. Jakie to jest imię? Jahua, Jud Hej Wow Hej, to jest jego imię. Jud Hej Wow Hej. W starohebrajskim piktograficznym języku to jest po prostu ręka, pokazywać, objawia, gwóźdź objawia. Ręka pokazuje, gwóźdź pokazuje. To jest imię Boga. Ręka i gwóźdź pokazują. To jest Bogiem. Ręka i gwóźdź pokazuje. To jest Jud Hej Wow Hej. Jahwe, Jahua. Jahua. Jahwe to spolszczenie. Mówi Jahwe, który to czyni. Znane to jest od wieków, dlatego sądzę, że nie należy czynić trudności tym spośród narodów, którzy nawracają się do Boga, ale polecić im, żeby się wstrzymali od rzeczy splugawionych przez bałwany, od nierządu, od tego, co zadławione, od krwi. Mojżesz bowiem od dawien dawna ma po miastach takich, którzy go opowiadają, gdyż czyta się go w synagogach w każdy szabat, <laughs> w każdą sobotę czytane jest Słowo Boże i tam ludzie, nawet poganie, chodzą, żeby posłuchać Tory. Mojżesz bowiem od dawna ma po miastach takich, którzy go opowiadają. Co? Pisma Mojżeszowe, no. Halleluja, hua. Piękne to jest, co? Halleluja, hua. Jesteśmy tym przybytkiem Dawida. Jesteśmy wszczepieni w ten przybytek Dawida. I wszczepieni o w to jeszcze. Zobaczcie, słoneczka. Słoneczka! Halleluja, hua. Słoneczka na Bożym nieboskłonie. Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa Chrystusa, pozdrawia 12 pokoleń, które żyją w rozproszeniu. To Jakub, tak? A Piotr? O Izraelu jest mowa. Piotr, apostoł Jezusa Chrystusa, do wychodźców rozproszonych po Poncie, Galacji, Kapadocji, Azji, Bitynii, wybranych, według powziętego z góry postanowienia Boga Ojca. I proszę, <laughs> znowu jest, o Izraelu jest mowa. O Izraelu. Halleluja, hua. Piękne to jest. Kochani, okiełzajcie umysły wasze i trzeźwymi będąc, połóżcie całkowicie nadzieję waszą w łasce, która wam jest dana w objawieniu się naszego Pana, Jahuszy Mesjasza, Jezusa Chrystusa, Króla i Władcy nad całym Izraelem. Halleluja. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych wideo.